Siemanko moi kochani widzowie, z tej strony Maru, a dziś sobie gramy na Urfie na PBE, ze mną jest mój kolega, przywitaj się ładnie.
Siema każdemu, siema.
Siema, siema, gramy sobie VAYNE na jakiej pozycji?
Chodź na bocie.
Gdzie idziemy? Top?
Na bot, bot, bot.
A bot już jest ktoś.
Idziemy na bota.
A ty jesteś Nautilusem?
Tak.
A, to super, dobra. Jesteś Nautilusem, fajna sprawa. I cyk, jedziemy ich. Jestem VAYNE, mam taki damage, że chuj. Nice, first kill.
Easy, easy, ładnie, o to chodzi.
Mówię ci, VAYNE to jest pięknie.
Gdzie?
Jep. Uważaj, nie pod wieżę, nie pod wieżę. Dobra, super.
Dobra, co? Ja cofnę teraz.
Cofamy sobie, jedziemy z nimi.
Tak jest.
Super sprawa.
Tylko gorzej, jak nie trafię do Q. Tak i nie.
<laughs> Dobra, cofamy.
Dobra. Cofnę sobie szybko. I mam godzika dużo już.
Super. Kupię sobie botrka.
Bum.
Kupię sobie botrka, sel. Albo drugiego mieczyka po prostu dokupię. Undo. O. I wbijamy.
Dobra, idziemy na bota.
Jep. Tylko trzeba uważać na tego Blitzcranka.
No wiem, wiem.
Dobra. Uważaj, uważaj, uważaj. Na razie nie bijmy się.
No.
Za minionami, za minionami.
Poczekam na drugi. Na drugi poczekam.
No. Dokładnie. Tego Blitzcranka trzeba będzie...
Jak on się huknie, to ja wejdę też.
No, no, dokładnie tak trzeba zrobić.
Ja ci pomogę.
Ja będę się starał, żeby mnie nie chuchał. Ale wkurzający jest ten malzahar.
No, będzie ciężko.
On będzie głupio, będzie nas kombował, tak? Strasznie.
No. Jeszcze z daleka może to użyć.
Dobra. Cyk, zdjąłem mu tarczę. Dobra, może co z tego będzie. Może ciebie będzie ultował.
<laughs> Może.
Ło, blisko było. Ale to bije. Idę, idę, wbijam.
Aj, padłem.
Nice.
Dobra, on cię chyba zabije.
O kurde. Sflesznąłem, a on akurat mnie zabił, dobra. Kupuję botrka, cyk, lecimy. Nie, nie, nie wbijaj się jeszcze na niego, bo tam ona, zobacz, skacze tam już gościu.
No wiem, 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 wiem.
Mogłem E wziąć drugie, może by więcej trochę dało. Tego Malzahara trzeba...
No, masa ma za.
O nie! Mój błąd. My bad, my bad. Uciekaj, po prostu nie, nie, nie bij się po prostu. Ja muszę cofnąć. Jeden hook, ja muszę się cofać.
Okej. No wiem, wiem, wiem.
Dobra, chyba się napija.
Dobra, cofnij se, cofnij se.
Ty masz już trzeci? O kurde.
No.
Dobra. Nie mogę się dawać hukować. Nie, nie bij się na razie, nie bij się. Cyk, dobra.
<clears throat> Dobra, no.
A jakbyś huknął, a jakbyś złapał tego Blitzcranka, to wtedy można by go zabić. Kupię, że mam AP carry was z nim.
Kurde, daleka bije i nic nie mogę zrobić.
Strasznie. Tego Blitzcranka teraz. Aj, prawie.
Uuu. On ma czwarty, on trzeci to kurde, trzeci.
No. Na razie trzeba defować.
Cię.
Mam 2-1, więc spoko. Jep, jep. Oj, oj, oj. Źle, źle. Uciekaj.
Ajajaj.
Dobra, muszę uciekać.
No, dobra, czekaj. To se kupię. To se kupię, to. I wchodzę jak do siebie.
Tak.
Tak jest. I mam.
O nie! Ugh! Dobra, flashnąłem. Dobra, uciekam. Nice. Nice!
Nice.
Fuck, nice. Dobrze.
I nice, nice, nice.
Puszujemy, dobra. Jest.
A, cofnę sobie. Nice. Good job, good job.
No, good job, man.
Piękne to było.
Po tym itemku sobie Infinity będę robił. Buty.
I wracam na linię.
No.
<clears throat> O, przepraszam. Dobra.
Nie! Fuck!
O kurde.
Dobrze, że jeszcze malzahar ulti nie ma. Ja się muszę cofać. A mnie zaskoczył skubany.
Dobra, cofnij se. Ja tu będę topował.
Jak malzahar będzie miał ulti, jak tamten przyciągnie i malzahar będzie miał ulti, to nie trzeba uważać. Bo ty też uważaj.
O kurde.
No, trzeba uważać. Trzeba uważać. Znów się dałeś ściągnąć.
A jak to mi...
Uważaj. Oj. Chujowo.
My bad. No, mój błąd, dobra. Mój błąd to był. Mój błąd.
O mój Boże, już ma szósty Blitzcrank, niedobrze.
Uważaj!
No.
O kurde. Dobra, nice. A ma szósty?
O nie!
A ma szósty. Aj.
Dobra, mam tego. Teraz Infinity składamy. Kurde, przydałaby się jakaś inna linia, no bo to naprawdę będzie bardzo ciężko.
Ciężko będzie, no.
A oni mają tą AFK.
Jeszcze nic nie mogę zrobić, bo ten malzahar, że te Q albo W albo E i mi...
No właśnie, to jest przerąbane. Trzeba będzie ich jakoś outplayować. O, teraz przyciągnij.
What?
O nie, ten. Dobra, nice. Wbijam go w ten. Uciekaj, uciekaj, już cię nie bij.
Zabierz go?
Spróbuję. A, zabiłem, dobra, nice.
Nice, good job.
A, żem się na tym krzesełku poobkręcał.
Spójrz, muszę... Ja szybko...
XD.
Ale cofnę, tak.
A super, dobra. Dobra, uciekam. Też mam fajnie, bo jestem niewidoczny co chwilę.
No. To właśnie.
Dlatego VAYNE lubię na Urfie. Wydaje mi się, że VAYNE na Urfie to jest koks, nie? Zobaczymy.
No i jeszcze jak będzie miał taki długi, duży atak speed, to człowieku będzie tak dużo bić.
A tam w attack speeda nie idę, idę w same Infinity, ale i tak będę miał dużo attack speeda, bo wiesz, bo Urf daje, sam z siebie daje attack speeda, nie?
Aha. Aha, no. Aha, dobra.
Dla range championów. Uważaj.
To trzeba tą tarczę malzahara wziąć.
No. Jep, dobra, nie ma.
O.
Dobra, biję teraz tego, wbijam go w ten. Ścianę, uciekaj. Just run. Dobra, nice.
Easy. Good job.
Good job, man. Good job, man.
Good job. Aż napiszę good job. Aż napiszę good job.
<laughs> A ładny skin ten do tego, o. Ciekawe, czy mi się uda go, może. Jest, zabiłem. Teraz pierdzielam. Dobra, uciekam. <laughs> Jaki outplay. On nie mógł mnie zultować, byłem niewidzialny.
No, nice.
Nice.
Good job.
Uff, dobra, cofam.
Dobra.
Cofam sobie spokojnie. O, tak. Mogę całego Infinity, mam całe Infinity. Padłeś?
Good job. <clears throat> Ten. Myszkę przestała działać i nie muszę ruszyć, no.
Spoko, spoko, spoko.
Tak.
Daj ci.
A da, uważaj.
Haha, jaki flash.
Dobra. Dobra, idę tam.
No.
Od tyłu, a czy nie? No. Aha, trochę to bije.
Uff, z daleka. Dobra, wbijam.
Bijam jak u siebie. Dobra. O, mnie ultuje ten Nazgul, dziwne trochę.
Nice.
Nice.
Aż nie wiem, jakim cudem my wygrywamy tą linię, ale wygrywamy.
Właśnie trochę dziwne. Ale bo on jest głupi ten malzahar, bo mnie ultuje. Nie wiem, czemu nie ultuje, jak ja mam...
No bo ultuję pierwszą osobę właśnie.
No właśnie, to jest trochę głupie.
Dobra.
Jestem z tyłu jak coś.
O! Tu będzie malzahar.
Elo. Teraz tego wbijam. Nice.
Good job. Dam ci well play, well play.
O. Well played, no.
Good job.
Dobra, gitarka. Zaraz miał 11, to będzie też duży burst.
Dobra.
Super sprawa, super sprawa.
Aj, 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 aj.
No. Wiesz, że jeszcze tata mi chciał do pokoju wejść, Boże święty. Wszedłem, tylko mu ręką zamachałem, nie? O Boże.
O!
Ale nice, nice.
A.
Prawie.
Prawie, no prawie. Tylko ręką zamachał.
No machałem mu ręką, bo kurde, żeby nie wszedł, ale to ja chyba na kamerze go było widać.
Nie wejdź. Aha.
No ale co, przepraszam widzowie, przepraszam. No tata czasami wejdzie do pokoju, nie? Ach.
Trzeba kiedyś wejść.
Ja bym tego dragona wziął.
No. Właśnie tam idę teraz. Na Dragona. Skakuję. I hop.
No, no, no.
Idziesz tutaj?
Idę, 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 spokojnie, spokojnie. Już możesz zacząć. O, tam widzę, że też sobie dają radę, reszta teamu. O, poddali się.
No właśnie.
Jak smutno.
Dobra, GG.
Dobra, to by było na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, że wam się filmik podobał. Na razie, hej.
Siema.